Cześć Wam wszystkim. No i doczekaliśmy się wieści o nowym zamienniku dla Waffentragera, czyli Grillu piętnaście. I może zanim zobaczymy sobie zdjęcia, najpierw sobie zobaczmy statystyki tego pojazdu. I jeszcze tylko takie krótkie info, że Grill piętnaście pojawi się w tym patchu nadchodzącym dziewięć czternaście, ale uważajcie, to będzie tylko pojazd dla testerów prawdopodobnie. I wtedy właśnie jeśli ci testerzy sprawdzą go sobie, tego grilla, i on się okaże odpowiednim zamiennikiem dla Waffentragera S sto, no to wtedy ta podmiana y, tych maszyn będzie w patchu dziewięć piętnaście. No ale to wiadomo, W G to stan umysłu, także możemy jeszcze trochę poczekać na tego grilla piętnaście, ale zobaczcie sobie teraz statystyki tego pojazdu, czyli tak, jak widzimy, tier dziesiąty, ilość H P ków tysiąc dziewięćset, moc silnika dziewięćset koni, to jest, zobaczcie, przy masie czterdzieści ton. Całkiem niezły stosunek mocy do masy, czyli dwadzieścia dwa i pół konia na tonę. I zobaczcie, prędkość maksymalna sześćdziesiąt kilometrów do przodu, dwadzieścia kilometrów do tyłu. Nie wydaje mi się, żeby on w takich parametrach wszedł do gry. Obrót, obrót kadłuba dwadzieścia sześć stopni na sekundę, czyli nie będzie za szybki. Teraz tak, co jeszcze? Opory gruntu, zasięg widzenia czterysta metrów. Dołożymy lornetę, mamy pięćset. Zasięg radia siedemset pięćdziesiąt, pancerz kadłuba, no widzimy, to, to tam są śmieszne takie wartości, trzydzieści, szesnaście milimetrów i tak dalej. Ale za to, kurczę, ta armata, nie? piętnaście centymetrów L sześćdziesiąt trzy, to jest bez magazynka. Zadawane uszkodzenia siedemset pięćdziesiąt, dziewięćset pięćdziesiąt na H E kach. Penetracja dwieście siedemdziesiąt na zwykłych, trzysta trzydzieści cztery na goldzie i siedemdziesiąt pięć na H E kach. I szybkostrzelność cztery strzały na minutę, ale D P M, zobaczcie, trzy tysiące sto dwadzieścia osiem i czas przeładowania czternaście, niecałe pół sekundy. Można to oczywiście obniżyć o troszkę modułami i perkami. I co fajne w tym dziale, kurczę, chyba takiego działa w wocie nie ma. Celność zero dwadzieścia sześć na, na sto metrów. Kurczę, to normalnie to takiego, nie wiem, nie przypominam sobie, żeby takie gdzieś w jakiejś maszynie działo było z taką celnością. Czas celowania dwa sześćdziesiąt osiem. No i teraz sobie wyobraźcie, no i wychył działa oczywiście minus osiem w dół, plus piętnaście do góry.
Wyobraźcie sobie takiego gdzieś skampionego, kurczę, niszczyciela z celnością zero dwadzieścia sześć. Piękna sprawa, co nie? Wchodzi przez całą mapę, można trafiać. A teraz przejdźmy sobie do zdjęć. Zobaczcie sobie tą armatę. Aha, jeszcze co jeszcze wróćmy do tej armaty. piętnaście centymetrów, czyli kaliber piętnaście centymetrów, długość sześćdziesiąt trzy kalibry. Jak przeliczymy to piętnaście centymetrów razy sześćdziesiąt trzy kalibry, wychodzi nam długość tej armaty dziewięć i pół metra. <laughs> Wyobraźcie sobie, zaraz ją zobaczymy, tą armatę. Dobra, przejdźmy teraz do zdjęć. Tak, pierwsze zdjęcie tak wygląda. Drugie zdjęcie, zobaczcie, to jest ta armata. <laughs> Ciekawa, co nie? Jak to, jak to się będzie sprawować, nie wiem. No i widzicie, nie jest taki duży jak Waffentrager. Nie ma tego takiego tutaj wielkiego kołnierza na wieży. Będzie go chyba trudniej trafić. No i ta armata to jest normalnie, no, szokująca jest długość tej armaty. dziewięć i pół metra. Tu są jeszcze te dane, ok. Dobra. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Super testerzy będą mieli w dziewięć czternaście yy, tego grilla. Będziemy go pewnie spotykać na randomach i zobaczymy, co, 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 czy, czy faktycznie w patchu dziewięć piętnaście, czy on, yy, kurde, nie wiem, no z tymi parametrami, co, co tutaj jest, yy, z jego zabójczością, nie wiadomo jakie będzie miał kamo, no to on może być, kurczę, jeszcze bardziej paskudny od tego Waffentragra, bo <laughs> no nie wiem, no dobra. Okej, takie króciutki, krótkie info na temat tego, tej zamiany tego Waffentragra na grilla. Na razie tyle, cześć.